Za nami gala XTB KSW 77, Arena Gliwice wypełniona była do ostatniego miejsca, bo już pusta, natomiast trzeba na gorąco podsumować to wydarzenie, które za nami. Zaczynamy oczywiście od wisienki na torcie, a więc walka wieczoru. Mamed Khalidov kontra Mariusz Pudzianowski. Toczy się to wszystko ekspresowo, bo Mamed pokazuje ten błysk pantery, tygrysa, nie wiem jakiego kota, ale natomiast był ten spryt, którego nie widzieliśmy od pojedynku chyba ze Scottem Askamem, kiedy nokautował Brytyjczyka.
Wiesz co, ja znów cofnę się do tego, tak samo jak z Mamedem rozmawiałem, to ta prezentacja autentycznie, no ja miałem prawie że łzy w oczach, bo to, co Mamed powiedział, wiele osób nie śledzi może tego, jak wyglądają kulturowe tyły niektórych zawodników, jak to wygląda, jak powinni się zachowywać dani zawodnicy ze względu na swoją kulturę. I tak jak Mamed powiedział, on jest Czeczenem, on jest człowiekiem z Kaukazu, im nie wolno okazywać uczuć. Zresztą jak poczytacie książkę chociażby Mameda, to tam jest dość dokładnie opisane, jak wyglądają te relacje mężczyznami, a po prostu on się popłakał i jeszcze ten Mariusz, który go przytulił, jak wychodzili do tej walki, jak wtedy byli, to miałem takie, kurde, no przecież oni, jak oni mają się bić, jak się tak kochają, a potem jak szli do walki, jak patrzyli na siebie, jak byli skupieni, jak obaj byli przekonani, że są w stanie wygrać, to od razu miałem takie, no nie mogę się doczekać, żeby ta walka się odbyła. I nigdy bym nie wpadł na to, że tak powiem. A dzisiaj to powiedziałem, niemożliwe stało się możliwe. Mamed miał ten błysk w oku, miał przede wszystkim też świetny plan, bo zrobił to, co no, trzeba zrobić z takim człowiekiem jak Mariusz Pudzianowski. On z góry jest strasznie niebezpieczny, ale wiadomo, że jak się rozpłaszczy takiego gościa, no to trudno, żeby uciekł, tym bardziej spod tak znakomitego parterowca jak Mamed Khalidov.
Chcą nas przekonać, żebyśmy szybko wychodzili z tej klatki, ale jeszcze troszeczkę porozmawiamy. Będą zapalać i gasić to światło. Ja natomiast jeszcze wrócę do tego, co ty powiedziałeś, bo ty powiedziałeś, że Czeczeni mają takie kulturowe zachowania, że nie mogą płakać. W tej książce Szczepana Twardocha było dokładnie zaznaczone, że mogą płakać tylko raz, kiedy umrze im matka.
Pokazywać emocje. Który tu był dziś.
I to jest jedyna emocja, którą mogą pokazywać w taki sposób i sytuacja, w której mogą pokazywać swoje łzy. Natomiast Albert, ja trochę inaczej zapytam o ten pojedynek wieczoru. Czy ty się spodziewałeś, że Mamed w taki sposób poprowadzi ten pojedynek? Bo ja mam wrażenie, że sporo osób stawiało na zwycięstwo Mameda, ale ten scenariusz, w którym miał poprowadzić ten pojedynek zwycięsko, wyglądał zupełnie inaczej.
Ale my chyba właśnie o tym gadaliśmy przed walką, że będą te obrotówki, że będzie in and out, no bo to trzeba robić, to Albertowi oddam, ale tak mi się wydaje, że właśnie tak to miało być.
Obrotówki in and out, tak, natomiast tutaj był clinch, były rzuty w wykonaniu Mameda Khalidowa, było wejście za plecy, te gigantyczne plecy Mariusza Pudzianowskiego i rozbicie Mariusza.
Tak, wiele osób właśnie spodziewało się, że to Mamed będzie zrywał, szukał walki w długim dystansie, a on właśnie pokazał, że ta dusza zapaśnika też jest u niego bardzo, bardzo mocno rozwinięta. Piękny pierwszy rzut Rodem z judo, Uchimata, potem półsuples. No możemy powiedzieć, że jeśli posługujemy się nazewnictwem judo, no to by było uranage i naprawdę zdeklasował całkowicie, w szczególności w zapasach Mariusza Pudzianowskiego, gościa, który waży ponad 20 parę kilo więcej, czyli nawet ten gabaryt nie mógł się oprzeć tym razem przeciwko technice.
Zaskoczony jesteś? Nie, nie, bardziej się tak przestraszyłem na początku, bo Mamed wchodził z takimi kurde mocnymi atakami i tak bałem się, że gdzieś po prostu jakiś jeden cios, ale no petarda, fajnie, fajnie. Cieszę się bardzo, bo mówię, Mamed jest legendą, zarówno Michał Materla, jak on to były moje takich dwóch zawodników, których ja byłem zapatrzony, jeśli chodzi o MMA. Nigdy nie myślałem, że sam będę walczył w MMA, ale naprawdę no cieszę się, że wygrał Mamed, no i to było tak do przewidzenia, nie?
Mi szczerze powiedziawszy zadrżało serce, jak Mamed Khalidov wrzucił rękawicę na środek klatki i powiedział, że to jest jego ostatnia walka, ale w kategorii ciężkiej.
Ja patrzyłem na Macieja Kawulskiego, no bo nikt chyba nie ma wątpliwości, że ci dwaj panowie darzą się olbrzymim uczuciem przyjaźni i widziałem po prostu tego Maćka, który stał tak, no nie, no znowu będę musiał to przeżywać, bo już raz Mamed rzucał rękawice. I tego Mameda, który jest no śmieszkiem, kolegą z ekipy Wpierdolsów, bo tak się nazywa ten ich zespół, który tam czasem śmieszkują. Po prostu to było tak okropnie zagrane, że jestem przekonany, że Maćkowi pękało serce, a potem nagle miał takie, no nie użyję tego sformułowania, które miał w głowie, ale pewnie miał takie, no ty gnoju, ty.
Co dalej? Zarówno z Mamedem Khalidovem, jak i Mariuszem Pudzianowskim. Bo Mariusz sobie zostanie w tej kategorii ciężkiej, będzie toczył kolejne pojedynki, pewnie jakiś rywali mu się znajdzie. Mamed Khalidov z kolei co? No wraca, mówi, że niżej, albo kategoria no pewnie średnia, no bo tam będzie chciał odzyskiwać pasy, bo w półciężkiej z kolei rządzi Ibrahim Czyżygajew, z którym do konfrontacji nie dojdzie.
W dzisiejszym pojedynku Mamed Khalidov wniósł do klatki 93 kg. On sam powiedział, że jego kategoria to jest kategoria średnia i jeśli ma się dalej bić po tym starciu, co powiedział na konferencji prasowej, to interesują go tylko wielkie starcia, czyli starcia o pasy mistrzowski. Jeśli chodzi o Mariusza, to też mamy...
Ale co myślisz, że w tym momencie po jednym zwycięstwie w kategorii ciężkiej wraca Mamed od razu do konfrontacji o pas mistrzowskiej kategorii średniej?
Wiesz co, ja się może wtrącę, bo to z punktu widzenia rankingów takie rzeczy to nie ma sensu, ale pamiętam, to mi też brzęczy często w głowie takie zdanie, które powiedział Maciek Kawulski. Chyba przy okazji rewanżu za Skamem, jak po przegranej Mamed dostał tę walkę o pas. Maciek powiedział, Mamedowi należy się wszystko, bo to jest Mamed. I jak będę chciał, to dam mu walkę o pas, jak będę chciał, to dam mu jakie tylko sobie starcie wymarzy. I myślę, że trzeba iść tym kluczem. Tutaj nie szukajmy logiki, natomiast ja bym wolał zobaczyć wielkie starcie, ale raczej nie o pas, chociaż no zobaczymy, jak to będzie.
Niestety muszę stwierdzić, że myślałem, że Mariusz był silniejszy w tym klinczu, a ci młodzi strongmeni byli naprawdę fizycznie bardzo silni, więc wydawało mi się, może oszczędzał siły Mariusz, nie wiem, jak to wyglądało, no ale jak wszedłem w klincz, to czułem, że mogę, więc korzystałem z tego. Plan był taki, żebym walczył w stójce. W ogóle miałem nie walczyć, jak wchodziłem w klincz, miałem zrywać ten klincz. Mistrzem,
Niestety, jeszcze innym razem na pewno. Ale gratulacje.
Nie, ty jesteś kotem. Nie, jeszcze.
Great win. Well done. Amazing. Fucking unbelievable. Thank you. Thank you. Thank you.
Kuba Wikłacz wyciągnął wnioski z drugiego pojedynku z gali KSW 53 w konfrontacji z Sebastianem Przybyszem. No i dzisiaj wyglądał piekielnie solidnie, jeśli chodzi nie tylko o grappling, ale i zapasy, bo potrafił kontrolować bardzo dobrze Sebka Przybysza w parterze, chociaż ten werdykt bardzo bliski.
Bardzo bliski werdykt, ale tak jak powiedziałeś, Kuba pokazał bardzo dobrą kontrolę również na siatce, jeśli chodzi o zapasy, umiejętność skrótu dystansu, wejścia, nie tylko wciągał Sebka, ale w konkretnych kolejnych odsłonach to wyglądało tak, że nawet jak Sebek sam inicjował ten clinch, to Kuba szedł w to, nawet jakby nie bronił do końca tych sprowadzeń, jednak on chciał znaleźć się w tym parterze i po prostu jakby czuł od samego początku, że tam właśnie ma przewagę.
A Maciej, a ty nie byłeś zdziwiony tym, że to był split? Bo tak szczerze mówiąc trudno mi sobie wyobrazić, że można nie...
Ja byłem, nawet śledząc gdzieś punktację w internecie, niektórzy widzieli zdecydowaną przewagę nawet po 4 rundach Kuby Wikłacza, bez żadnego podjazdu Sebka Przybysza. Natomiast jak szedłem do studia na wywiad z Michałem Materlą, to właśnie tak mówię, jeden sędzia daje dla Kuby Wikłacza, drugi dla Sebka Przybysza. Mówię, coś tutaj, mówię, jest nie tak z tą punktacją. Jakoś bardziej jednostronnie wyglądał ten pojedynek, ale my siedzimy w takiej pozycji, że oczywiście nam trudniej punktować te starcie. Tutaj trwa rozbieranie klatki, demontaż całych tutaj całej infrastruktury w arenie Gliwice. Jeszcze chcesz słówko, Albert?
A jedynie, czy nie zdziwiło was troszeczkę ten game plan Sebka Przybysza, że to jednak często on inicjował ten clinch i to właśnie on czasami dążył do tego parteru, nawet po swoich udanych akcjach stójkowych.
Ja byłem zdziwiony.
Ja nie byłem zdziwiony może za pierwszym razem, ale kiedy w jednej rundzie obalasz i zostajesz przetoczony, robisz to samo w czwartej rundzie i to samo w piątej, to dla mnie to jest niezrozumiałe. Chciałbym się dowiedzieć, pewnie pogadamy z Sebkiem teraz gdzieś w lobby, w hotelu, dlaczego tak, bo to się wydawało oczywiste, że nie masz prawa się pchać w ten parter, a on tam szedł.
Wiesz co, rozmawialiśmy też i z Albertem, ale z paroma innymi osobami, że być może za dużo czasu poświęcił na przygotowania w parterze w trakcie tego kempu i właśnie gdzieś to pozostało mu pod skórą, że instynktownie szedł do tego parteru Sebastian Przybysz. Natomiast no, pewnie rozdział jest do napisania kolejnej historii pomiędzy tymi zawodnikami. No i czwarte starcie. Kto by nie chciał tego zobaczyć? Kolejny bliski pojedynek za nami. Natomiast w rozpisce dzisiaj było jeszcze kilka naprawdę emocjonujących pojedynków i sporo skończeń. Jeśli mielibyście wskazać powiedzmy dwa starcia, które zrobiły na was największe wrażenie, albo dwóch zawodników, którzy dzisiaj odcisnęli najmocniej piętno w waszej pamięci, to na kogo byś, Dominik, wskazał?
Ja najpierw powiem, że uważam, że trochę niesłusznie została wygwizdana walka Czużygajew-Erslan, bo rzeczywiście po tych 7 pojedynkach zakończonych przed czasem chyba publika miała takie Wrażenie, że słuchajcie, no albo kończymy przed czasem, albo walki nie ma. Ta walka była bardzo mocna technicznie, jeśli chodzi o tę stójkę. Erslan doskonale wiedział, czego nie może robić i stąd to szukanie pierwszej rundy, potem czekanie, potem znowu Ibrahim, znów niezwykła mądrość. Więc ja bym tutaj, dla mnie to było naprawdę interesujące starcie, choć wiadomo, że to były takie szachy stójkowe. A jakbym miał wskazać kogoś, to mi zaimponował najbardziej. No to Chnitko, choć dalej o nim nie za wiele wiem, ale no gościu wchodzi i ma dwie wygrane przez nokaut w mniej niż 50 sekund w KSW, także no to jest coś niesamowitego. I drugi pojedynek, druga osoba, no to chyba Jan Lias, bo tak po cichutku się robi, idzie do przodu, coraz jest ciekawszy. Mówiliśmy, że on jest trochę taką enigmą, że nie wiemy do końca, jaki on ma styl, a dzisiaj pokazał coś takiego nowego. Chcę wybrać coś nieoczywistego, no bo przecież Radomiak pójdzie za Radomiem za chwilę.
To ja jeszcze wyprzedzę Radomianina i ja postawię na Szamada Erzanukajewa, bo to nie było łatwe starcie z Karlem McNalim, a drugie nazwisko, które miałbym wskazać, no to właśnie rodaka Patryka Kaczmarczyka, no bo tak naprawdę no dzisiaj zrobił to w sposób imponujący Patryk Kaczmarczyk i ten finisz z Pascalem Hinzenem przyszedł błyskawicznie, ekspresowo i powrócił na te zwycięskie tory, a przecież o tym marzył i ta presja też była dosyć, dosyć spora na nim.
No to trafiliście tutaj z moim wyborem, bo musimy też pamiętać, że bił się również jeszcze drugi radomianin, jakim jest Daniel Rutkowski. Ja tutaj postawię właśnie na Patryka Kaczmarczyka i Bogdana Chnitko, który przez wielu ekspertów właśnie rozpatrywany jako przede wszystkim bardzo dobry grappler, a tutaj po raz kolejny nokautuje i to nokautuje nie ciosem, nie tak jak wcześniej próbował sprowadzić, tylko wysokim kopnięciem. Także świetna postawa, no i kolejne widowiskowe zwycięstwo.
No i też trzeba powiedzieć, że udany rok po raz kolejny w Viaplay, bo zaczynaliśmy pod koniec 2021, kończymy...
No nie po raz kolejny, tylko pierwszy. Aha, że po raz kolejny wspomnieć.
Nie, po raz kończymy, no bo w grudniu była gala KSW 65, tak?
A, okej. A, rzeczywiście. O Jezu, tak, no.
Teraz mamy grudzień, ale 2022, także po raz kolejny fajnym wydarzeniem kończymy, sporo skończeń, wiele emocji na koniec i czekamy, że ten 2023 też będzie tak owocny, no bo już nie wiem, coś chcesz dodać, proszę.
Masz rację. Chciałem zapytać, czy mogę zadać pytanie waszej społeczności? Macie dużą, bardzo taką żywą społeczność. Chciałem zapytać, jak się podobały zmiany, które dzisiaj się pojawiły na gali KSW 77, bo trochę na moich kolegów...
Powiedz, że jesteś ich autorem.
Nie, no, spokojnie, moich kolegów postawiłem trochę przed faktem dokonanym pod koniec i musieli na szybko...
Fakty są zawsze dokonane.
Tak, musieli szybko reagować, ale myślę, że poradzili sobie świetnie, ale po prostu jesteśmy, oni są waszym kanałem, KSW jest waszą organizacją i ciekawi nas, jak wam się podobały te wszystkie nowe elementy i czekamy na wasze głosy. Piszcie w komentarzach.
Za bardzo się mądrzy. Dominik Durniat, dziękuję bardzo dzisiaj za wiele godzin współpracy. Albert Odzimkowski, dziękuję.
Miało być krótko, jest. Miało być krótko zwięźle na temat i dzisiaj tak było.
Jest. Dziękujemy za XTB KSW 77. Do zobaczenia już za miesiąc.
Wesołych świąt.